Jesteśmy u naszego Kazka w Nottingham Forest, no i zbliżamy się do końca sezonu dwa tysiące dwudziestego czwartego dwudziestego piątego w Championship. Ja już witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Zanim wystartujemy do tej ostatniej prostej, przypomnijmy sobie, co wydarzyło się w poprzednim odcinku. Ten marzec rozpoczynamy od falstartu, bo od porażki w lidze, ale później jest już zdecydowanie lepiej. Notujemy remis i kolejne trzy zwycięstwa w Championship. Trzeba tylko odnotować, że w tym miesiącu odpadliśmy z Pucharu Anglii. Po trzydziestu dziewięciu kolejkach mamy osiemdziesiąt cztery punkty, no i wygodnie rozsiedliśmy się na fotelu lidera. Mamy dziesięć punktów przewagi nad drugim Brighton, no i aż trzynaście nad trzecim Watford. Czas zatem najwyższy przypieczętować w końcu ten awans do Premier League, a może i sięgnąć po coś więcej, po mistrzostwo Championship. W tak doniosłym odcinku zachęcam jeszcze tylko gorąco do subskrypcji kanału, no i nie ma na co czekać, startujemy. W kalendarzu mamy pierwszego kwietnia, ale miejmy nadzieję, że to nie prima aprilis, bo główny księgowy przysłał nam właśnie raport finansowy klubu. Jak widzimy, bilans ogółem wynosi niecałe dziesięć milionów dwieście tysięcy funtów, tak więc z tą kasą jest już naprawdę nie najlepiej. Piłkarzem miesiąca w Championship za ubiegły miesiąc, czyli za marzec, mógł zostać tylko on, nasz Mika Biereth. W pięciu występach strzelił cztery gole, dorzucił dwie asysty i zanotował nieprawdopodobną średnią ocenę, aż siedem siedemdziesiąt dwa. No szok. Na drugim miejscu w tej klasyfikacji, co ciekawe, jest również nasz zawodnik, to Matt Penny. No spore zaskoczenie. Mika Biereth jak do tej pory w dwudziestu sześciu występach w wyjściowej jedenastce i jedenastu z ławki rezerwowej strzelił dziewiętnaście goli w Championship, dorzucił dziewięć asyst, no i zanotował średnią ocenę siedem pięćdziesiąt trzy. Do tego jak wybornie się rozwija, jakie już ma parametry. Matt Penny to zawodnik, którego nie spodziewalibyśmy się na drugim miejscu w klasyfikacji najlepszego piłkarza Championship za marzec, dlatego tym bardziej jesteśmy dumni. Nagród ciąg dalszy, najlepszym młodym piłkarzem miesiąca za marzec zostaje wybrany nasz Fernando i tej nominacji akurat już można było się spodziewać, bo nasza młoda brazylijska perła gra ostatnio po prostu bardzo dobrze, a ogólnie w dwudziestu siedmiu występach wyjściowej jedenastce jak do tej pory Fernando strzelił pięć goli, zaliczył dziewięć asyst, no i ma średnią notę siedem zero pięć. Może nie najwyższą, ale w ostatnim okresie widzimy wyraźny progres, podobnie jak w jego umiejętnościach. No chłopak wygląda coraz lepiej. Niestety nasza druga utalentowana perła z Ameryki Południowej, a więc nasz dziewiętnastoletni Argentyńczyk Tobias Tissera, ulega infekcji wirusowej. Nie zobaczymy go w grze aż do dwóch tygodni. No to poważny cios dla wyjściowej jedenastki. Co prawda jak do tej pory zdążył wystąpić w zaledwie dziesięciu ligowych spotkaniach, na swoim koncie nie ma ani bramki, ani asysty, no i dość niską średnią ocenę. To mimo wszystko obok Dana Nlundulu to nasza największa gwiazda w zespole. No i mamy już oficjalną zapowiedź naszego pierwszego ligowego spotkania w kwietniu. To dla nas niezwykle ważny mecz. Gramy na wyjeździe, a mierzyć będziemy się z Watford, które w tym momencie jest na trzecim miejscu w ligowej tabeli. Według ekspertów jesteśmy nieznacznym faworytem, ale mamy swoje zmartwienia i to niemałe. Zagramy bowiem bez naszych dwóch podstawowych środkowych obrońców. Tobias Tissera wciąż zmaga się z infekcją wirusową, a Scott McKenna Będzie pauzował za kartki. Dlatego też na środku obrony tym razem partnerem dla naszego kapitana Joe Worralla będzie musiał być młodziutki Claridge. A jak wygląda pozostała wyjściowa jedenastka? Na lewej obronie Josh Doig, na prawej Jaden Bogle, w środku pomocy Bogusz i Dobson, na prawym skrzydle Fernando, na lewym wysuniętym do przodu Sulmana, na napadzie Birew Nlundulu. No i oczywiście zapomniałbym o najważniejszym, na bramce nasza Samba. No i już jesteśmy w szatni domowego obiektu drużyny Watford, a więc Vicarage Road. Jak widzimy w wyjściowej jedenastce gospodarzy nasz dawny zawodnik i wychowanek Ryan Yates. Miejmy tylko nadzieję, że akurat dzisiaj w tym meczu nie pokaże nic wielkiego. Helik wznawia grę wyrzutem piłki z autu, Tekpeti przyspieszył dośrodkowanie w nasze pole karne, ale Worrall wybija na szczęście. Fernando zbiera tu piłkę, zgubił Sargent, ależ uderzenie trafia w słupek. Rozpędzony Fernando wyprowadza kontrę naszego zespołu, jest przed polem karnym przeciwnika, wycofał Dobson, Birew, Bogusz, rozgląda się, podanie w uliczkę, Kamaldeen, uderzenie przy samym słupku, ależ fenomenalny bramkarz odprowadził tylko piłkę wzrokiem, to jest szósta minuta tego spotkania, a my wychodzimy na prowadzenie jeden zero, ależ dobrze się to zaczyna. James z piłką przekracza środkową linię boiska, sunie w kierunku lewego skrzydła, nie napotyka na żaden opór z naszej strony, dośrodkowanie, Sargent uderza piłkę z główki, a ta ląduje w naszej bramce przy spojeniu. No niestety, no nie cieszyliśmy się zbyt długo z tego prowadzenia. Dziesiąta minuta, mamy ponownie remis jeden do jednego. Bramkarz gospodarzy rozpoczyna grę spod własnej bramki do najbliższego obrońcy Toure, do przodu Norgard, Pablo rozgląda się, posyła piłkę na dobieg, Sargent wychodzi sam na sam z naszym bramkarzem, podcina piłkę nad interweniującym Sambą, a ta wpada do pustej bramki. No coś niesamowitego. To jest trzydziesta trzecia minuta, no i już przegrywamy dwa do jednego. Doig wznawia grę wyrzutem piłki z autu, Birew wycofał, Doig, ależ tracimy łatwo futbolówkę, no już rusza Watford do przodu, Pablo zagrywa do Sargenta, znowu ten Sargent tym razem strzelił nad poprzeczką. No i to jest koniec pierwszej połowy, rozpoczęło się to wszystko pięknie, od prowadzenia już w szóstej minucie tego spotkania. Niestety, schodzimy do szatni na przerwę, przegrywając jeden do dwóch. Toure podprowadził piłkę w kierunku środka boiska, podanie na lewą stronę, jest tutaj James, zatrzymał akcję, centruje, Sargent zgrywa, Pablo rozpędzony wpada w nasze pole karne, no jest niebezpiecznie, dośrodkowanie Tekpeti, no i niestety to jest trzy do jednego, pięćdziesiąta trzecia minuta, jesteśmy na kolanach. Samba rozpoczyna grę spod własnej bramki, no ale już Norgard zgrywa do Sargenta, no jesteśmy dzisiaj kompletnie bezradni, już zagranie w pole karne Tekpeti, to będzie cztery do jednego, nie lobuje Samba, ale i naszą bramkę. Worrall rozpoczyna akcję ofensywną, no gdybyśmy szybko strzelili bramkę kontaktową, no to jeszcze wrócilibyśmy do tego meczu. Nlundulu, ależ sytuacja sam na sam z bramkarzem trafia w poprzeczkę, no to jest coś niewiarygodnego. Yates podanie na prawą stronę, Tekpeti, Sargent, wszystko na jeden kontakt, Tekpeti rozpędzony sunie w kierunku końcowej linii boiska, ale wycofał Ryan Yates, podanie w pole karne, Tekpeti, seria zwodów, ależ bawią się tą piłką gospodarze, dośrodkowanie, jesteśmy bezradni, Sargent uderzenie, Samba tym razem broni. sześćdziesiąta pierwsza minuta spotkania i robimy podwójną zmianę. Boisko opuszczają grający z żółtymi kartkami Dobson i Fernando, w ich miejsce młodziutcy Stevens i Dwyer.
To już doliczony czas gry, nasza porażka stała się już faktem, ale jeszcze Samba rozpoczyna dalekim wykopem, ale już gospodarze ruszają do przodu, Sargent znowu sunie sam na sam z naszym golkiperem, no i nie daje mu żadnych szans. To jest dziewięćdziesiąta trzecia minuta, on stawia kropkę na D, my leżymy na łopatkach, jest wynik cztery do jednego. Tym oto sposobem Watford w brutalny sposób zdemolowało nas aż cztery do jednego i to w meczu, w którym prowadziliśmy od szóstej minuty jeden do zera. No nieprawdopodobna klęska. W naszym zespole fatalne zawody rozegrał nasz bramkarz Samba, nota sześć dwa, ale i kilku innych nie spisało się wiele lepiej. W szeregach gospodarzy napastnik Josh Sargent skompletował hat-tricka, no i kończy te zawody z notą dziesięć. Szok. Jesteśmy zatem bez punktów, natomiast Watford po zwycięstwie z nami zbliżył się do nas na dziesięć punktów. W tej kolejce również Brighton wygrał swoje spotkanie i traci do nas siedem oczek. No co tu dużo mówić, tego meczu nie wolno nam było przegrać. Ta porażka może zaważyć na naszym bezpośrednim awansie. Z jednej strony mamy niby dziesięć punktów przewagi, to sporo, ale z drugiej wciąż do rozegrania jest sześć kolejek, a tutaj można ugrać aż osiemnaście punktów. No zobaczymy, co tu się jeszcze wydarzy. No i fatalna informacja, nasz podstawowy środkowy pomocnik George Dobson w trakcie treningu doznał kontuzji, to skręcenie stawu skokowego, niezdolny do gry aż do siedmiu tygodni, co się właściwie równa z absencją praktycznie do końca sezonu. No to jest olbrzymie osłabienie. A tymczasem na naszą ocenę czeka już coroczny nabór kandydatów na juniorów. Jak widzimy, mamy tutaj dwa olbrzymie talenty. Przyjrzyjmy się im bliżej. Pierwszym z nich jest lewoskrzydłowy piętnastoletni Irlandczyk Charlie Hanley. No i rzeczywiście coś w tym chłopaku jest. No tyle tylko, że ta determinacja zaledwie pięć, no i te parametry fizyczne, delikatnie mówiąc, również nie należą do najwyższych. No ale zobaczymy, czas pokaże. Drugim jest ofensywny pomocnik, piętnastoletni Charlie Stansfield i tu również mamy do czynienia z olbrzymim potencjałem i już nie najgorszymi umiejętnościami. Tylko ta determinacja jeszcze gorsza, tylko dwa, charakter pozbawiony ambicji, no to nie wróży najlepiej, ale jak to się mówi, wszystko wyjdzie w praniu. Przechodzimy już do naszego kolejnego ligowego spotkania. Tym razem gramy u siebie, a gościć będziemy Sheffield United. Sheffield United to zeszłoroczny spadkowicz z Premier League. W przedsezonowych zapowiedziach byli plasowani jako trzecia siła tej ligi. Tymczasem ten sezon jest dla nich pełen rozczarowań. Grają bardzo słabo, w tym momencie są na odległym osiemnastym miejscu, dlatego nie dziwi, że według bukmacherów to my jesteśmy zdecydowanymi faworytami. Ale jesteśmy mocno osłabieni, kontuzjowani. George Dobson i Tobias Tissera nie będą mogli wystąpić w tym meczu. Dodatkowo za kartki jest zawieszony Josh Doig. Pomimo jednak tych osłabień ostatecznie wygrywamy cztery do dwóch, chociaż od dwudziestej drugiej minuty przegrywaliśmy po bramce Christiego. Taki wynik utrzymał się do przerwy, ale w drugiej odsłonie tego spotkania stanęliśmy już na wysokości zadania. W pięćdziesiątej siódmej minucie wyrównał Taylor, w sześćdziesiątej drugiej po golu Nlundulu wychodzimy na prowadzenie, w siedemdziesiątej siódmej na trzy do jednego strzela Birew, a już dwie minuty później w siedemdziesiątej dziewiątej na cztery do jednego Fernando. W samej końcówce spotkania, właściwie w doliczonym czasie gry, tracimy gola na cztery do dwóch.
Mamy zatem komplet punktów, ale najważniejsze, że powiększamy naszą przewagę nad trzecim Watford, które w tej kolejce tylko remisuje na wyjeździe z Bristol City. Brighton jednak swój mecz wygrywa i traci do nas wciąż siedem oczek. No i już mamy oficjalną zapowiedź naszego następnego meczu w Championship. Tym razem gramy na wyjeździe, a mierzyć będziemy się z Charlton Athletic. To jeden z najsłabszych zespołów całej ligi. W tym momencie są na dwudziestym trzecim miejscu w tabeli, no i próbują jeszcze rozpaczliwie bronić się przed spadkiem. Powiedzmy sobie wprost, w tym meczu naszym obowiązkiem jest zwycięstwo. No i wygrywamy w tym meczu, bo o innym wyniku po prostu nie mogło tu być mowy. trzy do zera po bramkach Bogusza z czterdziestej pierwszej, Birefa z sześćdziesiątej drugiej i Taylora z osiemdziesiątej pierwszej minuty. Przy czym trafienie Mateusza Bogusza otwierające wynik tego spotkania trzeba tu pokazać, bo to gol wyjątkowej urody. Kamaldeen z lewej strony pola karnego wycofuje piłkę do Mata Peniego, ten podaje do Bogusza, a Mateusz potężnym uderzeniem zza pola karnego trafia w samo okienko. No cóż, stadiony świata. Kolejne trzy punkty zatem dopisane, niestety Brighton również wysoko wygrywa swoje spotkanie, no i wciąż depcze nam po piętach, a i Watford jest po tej kolejce z kompletem punktów. No i niestety po porażce z nami Charlton Athletic musi przełknąć gorycz rozczarowania po spadku z ligi. No takie życie. Do końca sezonu pozostały ostatnie cztery kolejki, a w walce o awans na finiszu pozostały trzy ekipy, nasze Forest, Brighton i Watford. Ale bądźmy poważni, nad Watford w tym momencie mamy aż dwanaście punktów przewagi. Musielibyśmy wszystkie te cztery mecze przegrać, a oni wszystkie cztery wygrać, żebyśmy ostatecznie spadli na trzecie miejsce, no i stracili ten bezpośredni awans. Myślę, że taki scenariusz możemy spokojnie włożyć między bajki. Pozostaje zatem walka o mistrzostwo. Tutaj sprawa już nie jest taka oczywista. Co prawda mamy siedem oczek przewagi nad Brighton, ale powiedzmy sobie szczerze, tu wszystko może się jeszcze zdarzyć. A tymczasem w półfinale Pucharu Anglii Chelsea wygrywa z Arsenalem dwa do jednego. Znamy zatem pierwszego finalistę tych rozgrywek. A my możemy już rozpocząć przygotowania do naszego kolejnego ligowego spotkania. Tym razem gramy u siebie, podejmować będziemy Barnsley. Barnsley to tegoroczny beniaminek Championship i jedna z najsłabszych ekip całej ligi. W tym momencie są na dwudziestym drugim miejscu w tabeli, no i jeszcze próbują rozpaczliwie bronić się przed spadkiem. A naszym zadaniem jest oczywiście przypieczętować już awans do Premier League. A w międzyczasie w drugim półfinale Pucharu Anglii Newcastle dość szczęśliwie, bo w samej końcówce wygrywa dwa do jednego z Wolverhampton. No i tym samym czekamy już na wielki finał tych rozgrywek. No i zadanie wykonane, wygrywamy na naszym stadionie z Barnsley skromnie, bo zaledwie jeden do zera po bramce Dale'a Taylora z czternastej minuty. Ale nasza przewaga w tym spotkaniu była olbrzymia i nasze zwycięstwo powinno być znacznie bardziej okazałe, ale to już jest nieważne. Mamy zatem komplet punktów, no i przypieczętowany bezpośredni awans, ale Brighton wciąż nie odpuszcza. W dramatycznych okolicznościach po karnym z dziewięćdziesiątej piątej minuty wygrywają na swoim stadionie z Sheffield Wednesday, no i wciąż próbują nas gonić. Tak więc, panie i panowie, nasz awans do najwyższej klasy rozgrywkowej w Anglii w końcu stał się faktem. Od dłuższego czasu wiedzieliśmy, że to już będzie tylko formalność, no ale trzeba było postawić kropkę nad i.
No i w końcu ją postawiliśmy. A szczęśliwy zarząd już ustala wyjściowe budżety na ten nadchodzący sezon w Premier League. Budżet płacowy będzie wynosił niecałe dwa i pół miliona funtów, natomiast transferowy prawie trzydzieści sześć baniek. Wydaje się zatem, że będzie jakieś pole manewru w letnim okienku transferowym. No cóż, tego właściwie można się było spodziewać, że pochwałą dla naszego Kaska teraz nie będzie końca. Na początek ulubieniec kibiców Nigel Clough, a jednocześnie syn legendarnego Briana Clougha, stwierdził, że Węgrzyn zasługuje na wielkie uznanie. My jesteśmy tego samego zdania. Trochę szkoda, że ten Nigel Clough widziałby siebie tylko jako menedżer, bo nasz Kaziu chętnie przygarnąłby go do swojego sztabu szkoleniowego w innej roli. Oczywiście, że zarząd, działacze, wszyscy związani z klubem, ale przede wszystkim my, kibice, jesteśmy zachwyceni tym wywalczonym awansem. No już czekamy na ten inauguracyjny sezon w Premier League. Normalna sprawa. Jeszcze na pomeczowej konferencji prasowej nasz Kazek stwierdził, że stanie na głowie, by ściągnąć na stałe do klubu Mika Bieretha, ale czy to będzie możliwe? Jeśli Newcastle zgodziłby się go sprzedać za jakieś przyzwoite pieniądze, no to czemu nie? W końcu był naszą wiodącą postacią. W trzydziestu występach w wyjściowej jedenastce strzelił już dwadzieścia jeden goli, dorzucił dziesięć asyst, średnia nota siedem pięćdziesiąt jeden, a te parametry, no wygląda wybornie. Okej, czas najwyższy przejść już do spotkania, które może zapewnić nam tytuł mistrzowski. Trzeba go tylko wygrać. Gramy na wyjeździe z Wycombe Wanderers, to jeden z najsłabszych zespołów całej ligi, tyle że w tym sezonie spisują się bardzo dobrze. W tym momencie są na ósmym miejscu w tabeli i ten mecz wcale nie musi być dla nas spacerkiem. Nie ma zatem miejsca na eksperymenty. Wystawiamy najmocniejszą jedenastkę, no i liczymy, że postawimy kropkę na D. No już jesteśmy w szatni domowego obiektu Wycombe Wanderers, a więc Adams Park. Nie ma czasu do stracenia. Wychodzimy na boisko, żeby sięgnąć po mistrzostwo. dwudziestego szóstego kwietnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Czy to będzie nasz dzień chwały? Wkrótce się przekonamy. Mamy z tego spotkania transmisję telewizyjną. Gospodarze w ustawieniu cztery trzy trzy. No i jeszcze nasza formacja dla wszystkich oglądających ten mecz w domowym zaciszu, przy herbacie z cytryną, czy też przy piwie w pubach. No i jeszcze tabela. Wycombe Wanderers, jak już wiemy, na ósmym miejscu z sześćdziesięcioma czterema punktami. Bogul wznawia grę wyrzutem piłki z autu. Bogusz, Fernando zwolnił akcję, wycofał Tisera, rozgląda się zagranie z prawej strony pola karnego. Fernando zrobił kółeczko, dośrodkowanie. N'Lundulu sięgnął piłki główką, strzela gdzieś tam pod poprzeczkę, coś nieprawdopodobnego. To jest druga minuta tego spotkania. Wychodzimy na prowadzenie jeden do zera, więc wszystko zgodnie z planem. Bogul wycofuje piłkę do Samby, ten bezpośrednio zagrywa na lewą stronę boiska. Jest tu rozpędzony Kamaldeen, podanie do Bieretha, ten odgrywa ponownie Kamaldeen, sunie lewym korytarzem boiska. Będzie dośrodkowanie spod linii końcowej, Fernando zgrywa, N'Lundulu strzela, zablokowane, ale Biereth dobija to do pustej bramki. No coś nieprawdopodobnego, to jest dopiero piąta minuta tego spotkania, a tu już jest dwa do zera. Wycombe na kolanach. Nasz Samba daleko przed polem karnym wybija piłkę, no ale niedokładnie. Gospodarze zbierają futbolówkę, no i ruszają do kontrataku. Zagranie na prawe skrzydło. Jest tu Fen, zwolnił dośrodkowanie, ale nasz kapitan Worrall daleko, przytomnie ekspeduje piłkę, ale jest jeszcze z lewej strony obita, jeszcze jedna wrzutka Zgranie Fen Ennis, no i niestety uderzenie przy samym słupku, nasz golkiper bezradny, a więc gospodarze zmniejszają swoje straty, mają bramkę kontaktową, jest jeden do dwóch. Rzut wolny dla naszego zespołu, McKenna do przodu, Bogusz rozgląda się, posyła daleką piłkę w pole karne, jest tu Fernando spod linii końcowej, dośrodkowanie Bierew tutaj nabiega, dokłada tylko nogę, a więc mamy ponownie dwubramkowe prowadzenie, dwudziesta szósta minuta, jest trzy jeden. No i takim wynikiem kończy się pierwsza połowa, wystarczy kontrolować grę w drugiej odsłonie tego meczu, a sięgniemy po nasz cel, zwycięstwo. No i mamy to zwycięstwo, bo wynik do przerwy już się nie zmienił, a w tym decydującym o naszym mistrzostwie spotkaniu ostatecznie wygrywamy trzy do jednego po dwóch trafieniach Mika Bierefa i jednym golu Dana N'Lundulu. No gdybyśmy nie wygrali tego meczu, no to jeszcze nie zapewnilibyśmy sobie tego tytułu mistrzowskiego, ponieważ w tej kolejce Brighton odniósł kolejne zwycięstwo. Ale nas już nie interesuje, co wydarzyło się na innych boiskach, bo my zrobiliśmy to, co do nas należało. Wygrywamy w tym decydującym meczu, no i sięgamy po mistrzostwo na zapleczu angielskiej ekstraklasy. Jest pięknie. A ten sukces jest tym większy, gdy weźmie się pod uwagę fakt, że pod koniec ubiegłego sezonu w pewnym momencie w oczy zajrzało nam nawet widmo spadku. Posada naszego Kaska była wtedy niezwykle niepewna, był o jeden zły wynik od zwolnienia, ale teraz udowodnił wszystkim niedowiarkom, na co go stać i powrócił w wielkim stylu. No a teraz oczywiście wszyscy po kolei składają naszemu Kaziowi gratulacje, między innymi ulubieniec kibiców, no i legenda Nottingham Forest Stuart Pearce. Zarząd jest zadowolony ze zwycięstwa, ale jak podkreśla, tak klasowy zespół jak Forest zawsze jest jednym z kandydatów do zwycięstwa w tych rozgrywkach. No wolne żarty, tu nasz prezes trochę rozmija się z prawdą. Ja tylko przypomnę, że w przedsezonowych zapowiedziach z kursem dwadzieścia jeden zero byliśmy plasowani dopiero na ósmym miejscu, tak więc według bukmacherów mogliśmy powalczyć, ale co najwyżej o strefę barażową, ale na pewno nie o bezpośredni awans, a już tym bardziej o mistrzostwo. A jeszcze na pomeczowej konferencji prasowej nasz menedżer, nasz Kazimierz, wyraźnie wzruszony, stwierdził tylko, że jest w siódmym niebie i że to wielki dzień dla wszystkich ludzi związanych z klubem. Czas zatem już w ekspresowym tempie dokończyć ten sezon. W przedostatniej kolejce gramy u siebie z Coventry City, ale nasi zawodnicy są już wyraźnie myślami na wakacjach. Pomimo wyraźnej przewagi nie byliśmy w stanie zdobyć bramki i ostatecznie remisujemy na własnym stadionie zero do zera. Nasz jeszcze do niedawna największy rywal, a więc Brighton, zrezygnowany również bezbramkowo remisuje na własnym stadionie z West Bromem. No i w końcu przed nami ostatnia kolejka tego jakże długiego sezonu, w której zagramy na wyjeździe z Luton Town. Nie no, trzeba sobie powiedzieć wprost, nasi chłopcy są już kompletnie nieobecni. Pomimo przygniatającej przewagi ponownie tylko remisujemy, tym razem jeden do jednego. Jedyne trafienie dla naszego zespołu zapewnia N'Lundulu. No a ostatnia kolejka niewiele zmieniła w układzie tabeli, przynajmniej u góry i u dołu. W środku były jakieś przetasowania. Jeszcze tylko z kronikarskiego obowiązku piłkarze wprowadzeni do jedenastki marzeń wszechczasów. No wszystko byłoby pięknie, gdyby nie to, że formacją cztery dwa trzy jeden to my już od dawna nie gramy.
Mamy zarząd, no i mamy nową strategię długoterminową, a w niej najważniejszy punkt, a więc cel na koniec przyszłego sezonu w Premier League, a jest nim dzielna obrona przed spadkiem. No cóż, będziemy próbowali. Na przestrzeni ostatniego roku w hierarchii naszego zespołu niewiele się zmieniło. Liderami wciąż są nasz kapitan Joe Worrall, Scott McKenna i nasz bramkarz Brice Samba. Zgłosił się do nas urząd skarbowy, no i musimy odprowadzić podatek w wysokości około siedmiuset pięćdziesięciu tysięcy funtów. Działalność handlowa klubu to lektura dla naszego głównego księgowego. Nas interesuje bardziej sprzedaż koszulek, a tu na miejscu pierwszym jest ta z numerem dziewięć naszej największej gwiazdy, Dana N'Lundulu. Co ciekawe, dopiero teraz po awansie do angielskiej ekstraklasy będziemy spłacać co miesiąc ratę w wysokości sześćset pięćdziesiąt tysięcy funtów jakiegoś kredytu zaciągniętego niegdyś na kwotę siedemdziesięciu trzech milionów. Jest i też jakiś plus, choć dość wątpliwy. Zarząd zasila klubową kasę kwotą miliona siedmiuset tysięcy funtów, no ale przecież to jest kropla w morzu. No jak na razie to te finanse klubu nie wyglądają zbyt imponująco jak na Beniaminka, który za parę miesięcy wystartuje w Premier League. No ale miejmy nadzieję, że z czasem będzie lepiej. No niestety tego można się było spodziewać, nasze klubowe obiekty, głównie baza treningowa, nie zajmuje już tak liczącej się pozycji w świecie futbolu. No i rzeczywiście obok dobrych obiektów młodzieżowych mamy już tylko przeciętne obiekty treningowe. No trzeba coś spróbować z tym zrobić. No i udało się, zarząd zgodził się rozbudować naszą bazę treningową. Koszt tej inwestycji to niecały milion funtów, tak więc relatywnie nieduże pieniądze. A tymczasem rozpoczęły się baraże o Premier League. W pierwszym półfinałowym dwumeczu Norwich rozbił Millwall aż cztery do jednego. Właśnie został rozegrany wielki finał Pucharu Anglii, w którym to Chelsea po dwóch trafieniach Kaja Havertza wygrywa dwa do jednego z Newcastle United. No i jeszcze krótkie podsumowanie tego właśnie zakończonego F A Cup. Triumfatora znamy, natomiast największą niespodzianką, no właśnie, z nasze Nottingham Forest i to pomimo, że odpadliśmy w piątej rundzie po przegranym meczu z Evertonem, ale eksperci właśnie w nas zobaczyli czarnego konia tych rozgrywek. Pięknie. A tymczasem w drugim półfinałowym dwumeczu baraży, co zaskakujące, Sheffield Wednesday eliminuje Watford trzy do dwóch. Jednak w finale baraży Sheffield Wednesday musi uznać wyższość Norwich City, no i tym samym popularne Kanarki będą w przyszłym sezonie trzecim beniaminkiem Premier League. No to na koniec jeszcze raz tabela Championship. Brighton i Norwich to zeszłoroczni spadkowicze z Premier League, tak więc po jednosezonowej banicji na zapleczu angielskiej ekstraklasy powracają na najwyższy szczebel rozgrywkowy w Anglii. Na dodatek z naszym Forest. Brzmi dumnie. No to jeszcze indywidualne statystyki w Championship, bo tutaj Mika Biereth w tym sezonie rozjebał system. Z dwudziestoma trzema golami został królem strzelców. Dodatkowo dwójka naszych pozostałych napastników, a więc Dan N'Lundulu i Dale Taylor, obaj strzelili po dwadzieścia jeden goli i ex aequo z trzema innymi zawodnikami uplasowali się na czwartym miejscu. Mika Biereth wykręca najwyższą średnią ocenę w lidze siedem pięćdziesiąt jeden, co cieszy. Na trzecim miejscu jest nasza największa gwiazda Dan N'Lundulu ze średnią siedem trzydzieści dwa.
A jak pamiętamy lub też nie, początek sezonu miał przecież bardzo słaby. No i trzecia klasyfikacja i po raz trzeci Mika Biereth na najwyższym miejscu, aż dziewięciokrotnie był wybierany zawodnikiem meczu. Na pierwszym miejscu jest również napastnik Watford Josh Sargent, on również dziewięciokrotnie odbierał nagrodę M V P, ale to już mniejsza z tym. No to na koniec jeszcze spójrzmy na najlepszą ligę wszechświata w piłce nożnej, a więc Premier League. Po dwóch mistrzowskich sezonach Liverpoolu tytuł mistrza Anglii powraca w ręce Manchesteru City. W przyszłym sezonie w Lidze Mistrzów zobaczymy również Manchester United, Arsenal i Chelsea. W pozostałych rozgrywkach europejskich potykać będą się Liverpool, Newcastle i Everton. Goryczy spadku z angielskiej ekstraklasy doznały Reading, Crystal Palace i Brentford. W Koronie Mistrza żegnamy zatem Championshipa. W następnym odcinku, na który serdecznie Was zapraszam, rozpoczynamy przygotowania do naszego debiutu w Premier League. Ruszamy na zakupy w letnim okienku transferowym. Trzeba przecież nasze Forest odpowiednio wzmocnić. Na koniec gorąco zachęcam Was do subskrypcji kanału, pozostawienia łapki w górę, jeśli tylko się podobało, no i komentowania. Do zobaczenia, pozdrawiam, cześć.